Dobry wieczór, kochani. Serdecznie witam ponownie na rajskiej plaży. Przed chwilą oglądaliście pełen napięcia film, a ja mam dla Was chwilę relaksu, no i chwilę wielkich nagród. A dopomogę Wam w tym ja, a później Edyta, która pojawi się za jakiś czas. To co? Jesteście gotowi na pierwsze pytanie? Oto ono. Spójrzcie tylko. Pytanie o następującej treści. Jakiej litery brakuje? Tak jak widzicie, są trzy wyrazy, a tam w środku znak zapytania. No i właśnie tam brakuje jednej litery. Jak ją tam wstawicie, to ułożą wam się trzy słowa. Więc jeśli już wiecie i chcecie wygrać 1000 złotych, które są gwarantowane właśnie za to pytanie, a później zawalczyć w rundzie finałowej o 10 tysięcy złotych, bo tyle warty jest w tym momencie nasz jackpot, to nie czekajcie na nic, tylko w tym momencie chwyćcie za słuchawkę telefonu stacjonarnego i wykręćcie ten numer 0400 307 300. A jeśli wolicie wysyłać SMS-y, to poproszę o SMS-a na numer 7390 o treści bikini i właśnie w ten sposób łączycie się w bardzo szybkim czasie z rajską plażą i wygrywacie pieniądze. 1000 złotych to pieniądze gwarantowane. A bogini bikini chce dzisiaj wydać tyle pieniędzy, chce oddać wam tyle pieniędzy, ile się tylko da. Więc dzwońcie natychmiast, właśnie w tej chwili, dlatego że wygrana osoba pojawia się w każdej chwili, na przykład w tej chwili. Za chwilę ktoś wygra 1000 złotych. Sama jestem ciekawa, kto to będzie, ale ta osoba będzie miała też możliwość zagrania o 10 tysięcy złotych. Ja jestem bardzo ciekawa, kto będzie tą osobą. Wy zaraz będziecie świadkiem tej wygranej. Zobaczcie, jednej litery brakuje, tam w środku. A są trzy słowa. Jedno słowo z góry na dół. Drugie, tak jak widzicie, z lewej, po skosie w dół, a to trzecie również z lewej strony, ale po skosie w górę. Trzy różne słowa. Kochani, jest dzisiaj niesamowity upał. Ja jestem bardzo spragniona. Pablo oczywiście przygotował dla mnie pyszny koktajl.
Bo jest wielki upał, no nie wiem jak tam u was w domu. 1000 zł, 1000 zł jest do wygrania. Wiecie co? Macie już ostatnią minutę. Czas start na rozwiązanie tego pytania. Rozwiążcie tą zagadkę, znajdźcie tą literę i jak najszybciej wykręćcie numer telefonu 0400 307 300 albo też wyślijcie do mnie SMS o treści bikini na numer 7390. Pytam się tylko o jedną literę. Tam w środku, gdzie jest ten znak zapytania, a czas ucieka, już tylko 35 sekund. No i co zrobicie ze swoją szansą? A macie szansę wygrać 1000 zł, to pieniądze gwarantowane. Ponadto 10 tysięcy złotych nasz jackpot. Zostało już tylko 25 sekund. Zaraz czas się skończy. Co będzie z pieniędzmi? Czas stop, jest telefon.
Halo?
Halo, cześć, jak masz na imię?
Tomasz?
Witam Cię, Tomaszu, na rajskiej plaży. No i jak myślisz, o jaką literę chodzi?
O literę W.
Myślę, że to litera W. No to sprawdźmy. Bardzo dobrze. Rewelacja, 1000 zł należy do Ciebie. A teraz pełna koncentracja, przechodzimy do rundy finałowej. Teraz masz szansę wygrać 10 tysięcy złotych. Jesteś gotowy?
Tak jest.
To poproszę o trzy liczby od 1 do 12.
2,
2, 3 i 7.
3, 7.
Przypatrzmy się, czy to te liczby? Oj, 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 no to nie są te liczby, ale to nic, bo 1000 zł i tak należy do Ciebie. Te pieniądze są Twoje, to były te liczby. Jackpot znika, a my przechodzimy do następnego pytania, do następnej zagadki. No a tym razem szukamy nie litery, ale słowa. Wyobraźcie sobie, kochani, że szukamy słowa. Słowo ma 9 liter. No i wystarczy tylko, że odnajdziecie pierwszą z nich, a dalej ułoży się ono samo. Podpowiem Wam nawet tyle, że to słowo będzie układało się jak gdyby takim ślimakiem. Tylko sama nie wiem, w którą stronę ten ślimak idzie, w którą stronę pełza, ale Wy już na pewno wiecie, o co chodzi. No przecież chodzi o pewną tancerkę. Tancerkę bardzo specyficznie ubraną, na pewno występuje w teatrze i pięknie, pięknie tańczy. No i na pewno ma na sobie takie fajne, bialutkie buciki, nazywają się baletki. Po drugie ma na sobie na pewno też taką tiulową, króciutką spódniczkę, bialutką oczywiście, i białe body. No jest wysportowana, I można ją zobaczyć w teatrze na przykład. Byliście kiedyś na, no nie powiem, i widzieliście taką jedną panią? A? Jeśli tak, jeśli chcecie wygrać 1000 złotych, tak, gwarantowane pieniądze to 1000 złotych. 0400 307 300 to jest numer telefonu, na który musicie zadzwonić z telefonów stacjonarnych, albo też wysłać SMS o treści bikini na numer 7390. No ta pani na pewno jest taka malutka, leciutka, zwinna, wiotka pewnie też, świetnie tańczy, wysportowana, umięśniona, ma taką specyficzną postawę. Często, często chodzi na palcach, a na nóżkach ma baletki. Tańczyła na pewno w Jeziorze Łabędzi. Może widzieliście tą sztukę, to przedstawienie, że tak się wyrażę. A w niej tańczyła właśnie taka osóbka. W białej spódniczce, białych rajstopach, białych bucikach, białym body. O no. Tutaj ten strój by się nie przyjął. Tutaj przyjęło się zdecydowanie bikini na tej plaży. Ale za to, kochani, 1000 zł przecież czeka. Te pieniądze za chwilę ktoś wygra, tylko najpierw musi ktoś do mnie zadzwonić. No, taki jest mój warunek. Bez tego nie ma kasy. Pytanie jest, szukamy słowa. Odnajdujesz pierwszą literę, a dalej słowo układa się samo. Tylko że cały czas nikt do mnie nie dzwoni, a ja te pieniądze chcę mu wydać zaraz, właśnie w tym momencie. Mam dla was te pieniądze, no ale kto je zdobędzie? No musicie zadzwonić. Bez tego nie będzie tych pieniędzy. Ale kto będzie pierwszy, komu się uda? 0400 307 300. Ten numer telefonu wykręcił przed chwilą Tomek i przed chwilą wygrał 1000 zł. No i pokazał, jakie to proste, jakie to szybkie. Tomek, a może skoro nikt nie dzwoni, to może chcesz następny 1000? Słuchaj, ja ci to ułatwię. No mam dla ciebie proste pytanie, ale najpierw musisz do mnie oczywiście jeszcze raz zadzwonić albo napisać SMS-a. 1000 zł czeka. Szukam dziewięcioliterowego słowa. Jest to tancerka, występuje w teatrze, ubrana cała na biało, nosi baletki. No i na pewno widzieliście kiedyś taką osobę w teatrze, taką tancerkę. No więc jakiego słowa szukamy? O jaką osobę chodzi? Kto to taki? Jakie to słowo? Możesz wygrać 1000 złotych, bo te pieniądze czekają. Mam je tu specjalnie dla ciebie. No ale musisz najpierw zadzwonić do mnie. Musisz wyciągnąć rękę po te pieniądze. One czekają na ciebie cały czas. Więc dlaczego jeszcze nie dzwonisz i nie wysyłasz SMS-a?
Kasa czeka. 1000 zł, gwarantowane pieniądze. Za jeden telefon wyobraź sobie, że po prostu do mnie dzwonisz, odpowiadasz na to proste pytanie, no i wygrywasz kasę, wygrywasz 1000 zł, pieniądze gwarantowane. Droga jest bardzo prosta, bardzo szybka przede wszystkim. Bo wystarczy tylko, że odpowiesz na pytanie, a najpierw wykręcisz numer telefonu 0400 307 300 z telefonu stacjonarnego, a z komórki natomiast wysyłasz SMS-a o treści bikini na numer 7390. Kochani, pamiętajcie, że to jest program na żywo i że każdy ma takie same szanse, żeby dodzwonić się do mnie w tym momencie i wygrać te pieniądze. Skoro jeszcze nie dzwonicie, dodam wam ostatnie 3 minuty od teraz. Czas start. I od teraz piłeczka się kręci, ale w czasie tych 3 minut nagroda gwarantowana, moi drodzy, rośnie do 1200 zł. 1200 zł. Teraz jest do wygrania więcej, ale tylko w przeciągu 2 minut i 40 sekund. A czasu jest coraz mniej. Piłka kręci się, czas minie, zaraz się skończy, a kasa czeka. I kto ją wygra, kto ją zgarnia? No chcę, żebyś to ty był właśnie tą osobą, albo żebyś to ty była tą osobą. Każdy ma równe szanse. To wszystko zależy od was, moi drodzy. Wszystko zależy od waszych chęci, no i oczywiście też od sprytu, może i od szybkości. Kto pierwszy się do mnie dodzwoni i kto pierwszy wyśle do mnie SMS-a. Numer telefonu 0400 307 300, a numer na SMS 7390. Już tylko 2 minuty. Czy ktoś zna poprawną odpowiedź, to niech na nic nie czeka, tylko niech w tej chwili dzwoni. Ma na to już tylko minutę i 50 sekund. Tylko w ciągu tego czasu będzie obowiązywać jeszcze to pytanie. I tylko w tym czasie możesz wygrać 1200 zł, gwarantowane pieniądze za odpowiedź na takie proste pytanie, bo chodzi o pewną osobę. Tancerkę występującą w teatrze. No mogła tańczyć na przykład w Jeziorach Łabędzi, co? Jezioro Łabędzi. Musimy dotrzymać obietnicy i wydać tyle pieniędzy, ile się tylko da. Tak jak wam obiecałam, bogini bikini taki ma dzisiaj plan. Mnóstwo kasy, ale najpierw telefon. Telefon na numer 0400 307 300 albo SMS o treści bikini na numer 7390. Już tylko minuta czasu. Ten czas zaraz się skończy. No i komu uda się zdobyć pieniądze? Kto ma ochotę na 1200 zł w gotówce? 1200 zł, pieniądze gwarantowane za jeden telefon albo jeden SMS. Bardzo łatwe pieniądze. No i możecie je zdobyć bardzo szybko. Wszystko zależy od Was.
Kto będzie tym szczęśliwcem? Kto odpowie na to pytanie, co? Zobaczcie, jeszcze tylko 30 sekund.
Halo?
O, już ktoś jest. Jest telefon, czas stop. Halo? Cześć, jak masz na imię? Halo?
Paweł z tej strony.
O, jesteś, Paweł, tak?
Tak.
Odpowiadaj, jakiego słowa szukamy?
Baletnice.
Czyżby chodziło o baletnicę? Przekonajmy się. Bardzo dobrze, gratulacje, 1200 zł. Pieniądze gwarantowane, tak jak mówiłam, należą już do Ciebie. A my przechodzimy do rundy finałowej. Twoje zadanie to teraz podać trzy liczby od 1 do 12. Twoje szczęśliwe. Szybciutko.
1,
1,
7, 12.
7 i jeszcze jedno. I 12. No, kto wie? Byłeś troszkę daleko, no i nie udało się, ale 1200 zł należy do Ciebie, bo to pieniądze gwarantowane, tak jak mówiłam. Kolejna osoba wygrała pieniądze. Ciekawa jestem, kto tym razem odpowie na to pytanie. A pytanie brzmi... Ja wiem, jakie to jest pytanie, dlatego powiem Wam, kochani, <laughs> że chodzi o pingwiny. No i gdzie żyją pingwiny? O właśnie.
To przyjemnie.
No na pewno. Tylko skąd miał wiedzieć, że ja teraz akurat nie pijący jestem zasadniczo.
No, a ja też zasadniczo to unikam. No ale czego?
I wtedy on powiedział, że dzieciaki bardzo rozpaczają.
O cholera.
Za to później zachowałam się tak, że na pewno już tutaj nie przyjdzie. Możesz być pewna.
Ale świetnie nurkują, świetnie pływają. No i można je spotkać tylko w jednym z tych miejsc. Jeśli już wiesz, to zadzwoń w tej chwili na numer 0400 307 300 z telefonu stacjonarnego albo wyślij do mnie SMS-a o treści bikini na numer 7390. No, słuchajcie, Tomek i Paweł przed chwilą wygrali pieniądze. 1 tysiąc, drugi 1200 zł, no i teraz również czeka kolejne 1200 zł. To nic prostszego, wystarczy tylko zadzwonić.
Piękna recytacja, brawa, brawa dla Paulinki, tak?
Prawie tak.
Natalia jest pod wrażeniem.
Jestem pod wrażeniem.
Wiecie co? A może tak podwyższymy nagrodę gwarantowaną, żeby tak sobie rosła i rosła, 1500 zł. Bo dobrze nam idzie i wam tak dobrze idzie, to może podniesiemy też nagrodę główną. Bogini bikini. No proszę, zrób to dla mnie i dla widzów. Ciekawa jestem, ile pieniędzy będzie wygranego. Uuu, dwa razy więcej, 20 tysięcy złotych, kochani, robi się gorąco. Ach, zaraz te pieniądze mogą trafić w wasze ręce. Nie czekajcie, nie czekajcie, aż ktoś was ubiegnie, tylko powiedzcie, zadajcie sobie to proste pytanie, gdzie żyją pingwiny? Macie do wyboru 5 odpowiedzi. Albo Madagaskar, czy na tej wyspie? A może na Antarktydzie? Cały kontynent. No raczej w zimnych miejscach. Syberia jest też bardzo zimna. Może tam? Arktyka również. Arktyka, tylko to ten drugi biegun. No, Sahara to jest